Kurwa, pomocy! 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 A! Okej, dobra.
Hi.
Hada Hexgate. What is... What? What?
I radujmy się nim.
Bartek, uspokój się.
Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan.
Bartek, bądź waflem, napisz na czacie I start red. Jak masz pięciu Polaków w drużynie, to jeszcze jesteś z nimi na Discordzie.
I nie rozumiem, czemu on to robi.
Ja też nie rozumiem, czemu on to robi. Serio?
Nie, wymyśliłem to przed chwilą. Trochę bullshitowy jest ten damage, że ja dostałem w tym momencie
Nie mam many.
aż tyle. Pierdolu.
Świetnie temu panu to poszło.
Jaka byłaby jedna?
Czy tam na bocie jest osobnik zwany Nunu?
Był.
Był przed chwilą, tak.
Był.
Okej, dobra, czyli jestem w miarę bezpieczny.
Skoro tak uważasz.
Skoro Qiyana i osobnik zwany Nunu na bocie.
A, nawet jakbyś to zhealowała, to by to nic nie dało.
To by nic nie dało, nie dałoby nic.
No,
I tak by nic nie dało. Nie dałoby nic tak.
nie dałoby nic, tak.
Polska górą!
Jaką masz chromę? Czerwoną. To ja wezmę białą.
Polska!
No widzisz, pan Bocian, wszystko twoja wina.
Zabiłem się dwa razy, więc ma jedną śmierć.
A nie. A nie, przepraszam, zabiłem ją raz. A to ta kurwa dwa razy ode mnie umarła.
Schizofrenia.
To Sivir dwa razy się wyjebało.
On kończył podstawówkę, a nie matematykę. Okej? Stąd z tego wyjdę, nie wyjdę. Wyjdę? Nie wyjdę. Wyjdę? Nie wyjdę. Nie wyjdę.
Wyjdziesz, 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 wyjdziesz.
Wyjdę.
Good job.
Wyjdę!
Raczej by cię zdejmowali, jakbym tutaj nie tepnął, więc tak, to wszystko moja zasługa.
Mhm. Odpuszczam twoje grzechy z Kijaną czy coś. Ameno.
Dorime.
Jestem martwy.
Where you going?
No.
Nie jestem martwy.
Ja mam lowa i nie mam ulta.
Tak, kurwa.
Nie zabijacie jej.
No ja nie żyję.
Jeden kill dla niej, teraz jeszcze dwa będą.
Nie będzie. Pa.
Gerwazy. Gerwazy.
Żyję?
Cześć, Bartek.
Nie żyję. Spokojnie, bocian wykruje.
Ale to wtedy nie możesz zasnąć, a nie, że ci się nie spać.
No tak. No dobra, może się trochę źle wyraziłem, bo jestem niewyedukowanym hamem, prostakiem. To nie byłem ja nawet. Ja pierdolę, sam się zabiłem. Ja... Diana, żyj. Dziękuję.
Żyję.
Cieszę się, że wykonujesz moje rozkazy.
Jeszcze. Ten. Teraz mam ulta. Uwaga. O nie.
Ten Pyke właśnie zabił Sivir.
No nie. No nie no.
No Boże, przykleiło się.
Hel.
Panie komendancie, oczko mu się odlepiło.
Kurwa.
Mocy.
Wybacz, Kedowi, próbowałem cię uratować.
Trzy razy kliknąłem tego jebanego ulta i za żadnym razem nie zadziałał.
Prawie wyszło.
Ej, bo tutaj się coś dzieje.
Co nie? Dziwna sprawa. Smaczna wypłata.
<laughs> Tak. Tym razem zwykła.
A.
Już nie miałam.
O kurwa.
Bounty z niej zdjęłam. Boję się. Bo mnie na ulta ma.
Oni są jacyś specjalni. Ja pierdolę, teraz ja jestem specjalny.
Znalazłem Shena.
Ej. Co oni odwalają? Bo już nie rozumiem.
No mówisz, że oni są jacyś specjalni!
Albo nie. Ała?
No i kto pierwszy zegzekutował śmieciu? <laughs>
<laughs> O Boże.
Dzięki za info. A, ty ją robisz, Essa. No super, że do ciebie idę, aczkolwiek to chyba jest mój błąd bardziej twój.
Kurwa, jestem idiotą. <laughs> Nie trafiłem swojego Q, ale że jestem Jonem, to i tak wygrałem automatycznie, ponieważ jestem Jonem.
Muzyki nie włączyłem.
Ona dalej nic nie ma! Ona jest po dwóch śmierciach i nie kupiła nic! Po trzech śmierciach. Ty masz chromkę do tej Ahri?
No.
E-girl.
Aha.
Dobrze, krótko z tym midlanerem pierdzielonym Ardentem. Znaczy co?
Od kiedy Ahri to jest Ardent?
Nie no, Jungle Diff!
I co tu się dzieje? Czemu się już wyzywamy?
To jest tak, jest AP i ma CC. Jak na moje proste wnioski.
No nie da się ukryć, że ma cyce. Dobra, idzie trzecie w ruch. Jak dobrze pójdzie, to w następnej będzie Gragas. Bo to się po czwartym odblokowuje, tak? Gragas w Champion Seleccie.
Tak. Inaczej nie możesz go wybrać po prostu. W sensie jest Nashor.
Rozumiem.
Jeżeli chcesz grać Gragasem, to musisz mieć podpięty alkomat taki specjalny. I po prostu jak dmuchniesz i wyjdzie ci, wiesz, 3 promile, to lecisz.
<laughs> Tylko 3? Ja myślałem, że 13. No w końcu on jest zrodzony z lodu, tak?
Nie no. A wiesz co, zależy od serwera, ja mówię o amerykańskim. W Europie może być trochę wyżej, a na Westie to już w ogóle.
A na ruskim to już w ogóle!
Jestem wolniejszy o jeden autoatak, niż bym sobie tego życzył.
Ojejku, jesteś wolniejszy o jeden autoatak. Chłopie, wiesz, że my nie jesteśmy na Challengerze w Korei, tylko na jakimś kurwa Silverze na normalach w Eune. Kurwa, kurwa, chuj, chuj! A, kurwa, kurwa, chuj, chuj! A! Cześć. Co jest?
Kurwa no. Aha.
Pomożesz mi czy nie? Gdzie ty idziesz? Dlaczego ty odszedłeś w drugą stronę?
Tego nikt nie spodziewał.
No!
Zjeść.
Był po mojej stronie, mógł mi pomóc, odszedł.
Dobrze, będę wiedział. Bo to, znaczy, inaczej, uważam, że to lasagna była źle rozwiązana, bo od razu po lasagne było bardzo dużo innego jedzenia, którym miałem się zająć.
Myślałem, że zginę przez chwilę, ale chyba po prostu dostał ganka i Rel, więc...
No właśnie. Więc to nie jest wina lasagne, tylko całego managementu wokół niej. I nieświadomość tego procesu jest krzywdząca.
O Boże, ja jestem kurwa głupi. Nic nie trafiłem. Jeszcze umrę, jeszcze umrę, jeszcze umrę. Nie umrę chyba.
Ło, clean.
I takie rzeczy pod wpływem.
No kurwa, z Holarbaka nam idzie.
Takie zabawy, już rozumiem.
Tak. Ganko planko! Ganko planko, dedo planko!
Martwa deska.
Mandarynka.
Smaczne było. Nie! Nie! Jestem głupi!
BocieQ, co ty robisz? Tak, jesteś głupi, to tak bardzo, kurwa. On jest tankowny w cholerę i ja też jestem głupi.
Kurwa, jesteśmy głupi.
Mhm.